Zapraszam teraz na estradę i proszę o zabranie głosu prezydentów. Prezydenta miasta Torunia, pana Michała Zaleskiego, burmistrza Lubeki, pana Jana Lindenau oraz prezydent miasta Gdańska Aleksandrę Dulkiewicz. Poproszę Państwa o brawa.
Ladies and gentlemen, now we will have the ceremony of handing over the flag of the Hanseatic Cities Union. So on stage with us, we have Jan Lindenau, the president of the Union of Hanseatic Cities, Mr. Michał Zalewski, the mayor of the city of Toruń, and Ms. Monika Chabior, the deputy mayor of the city of Gdańsk.
Verehrte Damen und Herren, vor uns die Abschlusszeremonie der Hansetage, die Übergabe der Hansefahne. Vor uns auf der Bühne der Vormann des Städtebundes Die Hanse, Jan Lindenau, der Oberbürgermeister der Stadt Toruń, Michał Zaleski, die Vizeoberbürgermeisterin der Stadt Danzig, Monika Chabior.
Jako pierwszego proszę o zabranie głosu prezydenta miasta Torunia, pana Michała Zaleskiego.
And first, a speech by the mayor of Toruń, Mr. Michał Zaleski.
Dzień dobry.
Good afternoon.
Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie ci, którzy przez 4 dni sprawiali, że Toruń był miastem takim, jak jest od wieków, a więc miastem europejskim. Drogie Hanzeatki, drodzy Hanzeaci.
Ladies and gentlemen, good afternoon. I would like to welcome all those who made these last 4 days wonderful ones and made Toruń a truly Hanseatic, truly European city.
Hallo, hallo, guten Tag, herzlich willkommen an all diejenigen, die die letzten 4 Tage verursacht haben, dass Toruń gerade die Stadt ist, die es seit immer ist, eine europäische Stadt. Liebe Hanseatinnen, liebe Hanseaten.
Bardzo dziękuję 800 przedstawicielkom i przedstawicielom miast, 73 miast hanzeatyckich za to, że tutaj w Toruniu spotkaliście się, aby powiedzieć 3 bardzo ważne rzeczy.
I would like to thank 800 representatives of Hanseatic cities from 73 cities of Hansa for meeting here in Toruń. And I would like to tell you something very important.
Vielen herzlichen Dank an 800 Teilnehmende aus 73 Städten der Hanse, dass ihr hier gekommen seid, um hier in Toruń 3 wichtige Sachen zu sagen.
Najważniejsze w Europie to jest pokój. Pokój, do którego można dojść tylko i wyłącznie współpracą i porozumieniem. A w tej współpracy porozumienie miast jest tym wyjątkowym, szczególnym i stanowiącym już od 8 wieków o Europie.
The most important thing in Europe right now is peace, and we can only reach peace by agreement and cooperation. And agreement and cooperation among the cities is crucial in that respect, and so we have been doing for the last 800 years.
Die wichtigste Sache in Europa ist Frieden und den Frieden können wir erreichen durch Zusammenarbeit und Verständnis. Verständnis zwischen den Städten, das ist das Wichtigste. Und das tun wir seit 8 Jahrhunderten.
Bardzo dziękuję.
Brawo! Aplauz!
Bardzo dziękuję za wszystko, co piękne i ważne przywieźliście do Torunia i tutaj zostawiliście. Dziękuję wszystkim, którzy pracowali nad zorganizowaniem tych pięknych 4 hanzeatyckich dni w Toruniu.
I would like to thank you for bringing to Toruń all the beautiful and important things and leaving them here. I would also like to thank all persons involved in the organization of these beautiful 4 Hanseatic Days.
Vielen herzlichen Dank für all das Schöne und Gute, was ihr mitgebracht habt nach Toruń und hier hinterlassen habt. Vielen herzlichen Dank an all diejenigen, die bei der Vorbereitung geholfen haben und mitgewirkt haben.
Panie i panowie, Toruń z żalem żegna flagę naszego Związku Hanzeatyckiego, przekazując ją na ręce burmistrza Jana Lindenau z Lübeck i z dumą przyjmuję informację, że za rok będziemy razem w Gdańsku.
Ladies and gentlemen, it is with great sorrow that we are saying goodbye to the Hanseatic flag, and we are handing it over to the mayor of the Hanseatic city of Lübeck, Mr. Jan Lindenau. But we are proud to know that next year's Hansa Days will take place in our friendly Hanseatic city of Gdańsk.
Verehrte Damen und Herren, es ist schade, dass wir jetzt sagen müssen, uns verabschieden müssen von der Hansefahne. Die übergeben wir gerade an den Vormann des Städtebundes, an den Oberbürgermeister der Stadt Lübeck, Jan Lindenau. Mit Freude begrüßen aber wir die Nachricht, dass wir uns in einem Jahr wieder in Danzig treffen.
Dziękujemy panu prezydentowi miasta Torunia, panu Michałowi Zaleskiemu. A teraz poproszę o zabranie głosu burmistrza Lubeki, pana Jana Lindenau.
That was Mr. Michał Zalewski, the mayor of the city of Toruń. Thank you very much. And now the president of the Hansa Union and the mayor of the city of Lübeck, Mr. Jan Lindenau.
Michał Zaleski, Stadtpräsident, Oberbürgermeister der Stadt Toruń und jetzt vor uns der Oberbürgermeister der Stadt Lübeck, Jan Lindenau.
Ja. Liebe Hanseatinnen und Hanseaten, liebe Bürgerinnen und Bürger von Toruń.
Drogie Hanzeatki, drodzy Hanzeaci, drogie obywatelki, obywatele Torunia.
Dear Hanseats, dear citizens of Toruń.
Lieber Michael, ich glaube, wir können nach diesen 4 Tagen sagen, du bist ein stolzer Bürgermeister und das zu Recht.
Drogi Michale, myślę, że po tych 4 dniach możemy powiedzieć, że jesteś dumnym burmistrzem, dumnym prezydentem i masz ku temu powody.
Dear Michael, after these 4 days of the Hanseatic Days, I think you have a reason to believe that you are a very proud and successful mayor of the city of Toruń.
Denn dir ist es gelungen, mit deinem Team, mit ganz vielen engagierten Menschen in der Stadt, einen wunderbaren Hansetag zu organisieren, den viele Hanseatinnen und Hanseaten über ganz Europa lange in Erinnerung behalten werden.
Ponieważ udało Ci się ze swoim zespołem, z wieloma zaangażowanymi osobami zorganizować fantastyczny zjazd miast Nowej Hanzy, który wielu Hanzeatów, wiele Hanzeatek przez wiele, wiele lat będzie miało w pamięci.
Because together with your team, with all the persons involved, you have managed to organize a very successful Hanseatic Days that many of the Hanseats will remember for many years to come.
Wir haben eine wunderschöne Stadt erlebt, wir haben viele freundliche Menschen aus Toruń kennengelernt und wir haben einen wunderbaren Hansetag verlebt, der nun leider langsam zu Ende geht.
Przeżyliśmy spotkanie w pięknym mieście, spotkaliśmy wielu sympatycznych, fantastycznych ludzi i przeżyliśmy, mamy za sobą fantastyczny zjazd miast Nowej Hanzy, który niestety się kończy.
We have had this meeting in a wonderful city. We have met a lot of wonderful people. This was an enjoyable and pleasurable time, and we are sad that this all is coming to an end.
Wir sagen herzlichen Dank für die Gastfreundschaft und genau das, was du, Michael, gesagt hast, wollen wir weiter miteinander leben. Dass wir als Städte in Europa ein Zeichen für den Frieden setzen, dass wir zeigen, dass miteinander mehr möglich ist, als wenn man gegeneinander arbeitet und dass es um eins geht, dass wir miteinander das friedliche Europa gestalten und es nicht von Einzelnen kaputt machen lassen.
Mówimy zatem Mówimy zatem dziękuję i tak jak powiedziałeś, Michale, chcemy żyć, pracować razem i chcemy my, miasta Europy, dać Europie znak, że chcemy żyć, pracować, działać razem, chcemy tworzyć pokojową Europę i nie pozwolimy jej zniszczyć przez pojedyncze osoby.
Thank you very much. And as you rightfully said, Michael, we want to live in Europe in peace. We want to live to cooperate and to show that united we will not let our Europe to be destroyed.
Noch einmal ganz herzlichen Dank und wir freuen uns jetzt schon alle darauf, dass wir im nächsten Jahr wieder in Polen zu Gast sein dürfen, in der schönen Hansestadt Danzig. Und jetzt wird es gleich den offiziellen Akt geben der Fahnenübergabe und dann wäre damit der 43. Internationale Hansetag der Neuzeit hier in Toruń beendet. Herzlichen Dank, dass wir hier sein durften.
Jeszcze raz mówimy Wam serdeczne dziękuję. Dziękujemy za te dni. W tym momencie nastąpi oficjalny akt przekazania flagi Hanzy. Cieszymy się, że będziemy za rok znowu w Polsce, że znowu tu będziemy mogli gościć w pięknym hanzeatyckim mieście Gdańsku. Z przekazaniem flagi zakończymy 43. Międzynarodowy Zjazd Miast Nowej Hanzy.
Once again, a great thank you to all of you. We are glad to hear that next year's Hanseatic Days will take place in another Polish Hanseatic city, the city of Gdańsk, and in a moment, with the ceremony of handing over the flag to the next organizer of Hansa Days, we will officially finish the 43rd Hanseatic Days in Toruń.
Dziękujemy serdecznie. Brawo! Woo! Bractwo Kurkowe, czyżby wystrzał na cześć. Dziękujemy pięknie za ten wystrzał. Proszę Państwa, a teraz poproszę o zabranie głosu wiceprezydent miasta Gdańska, panią Monikę Chabior.
Ladies and gentlemen, and now the Deputy Mayor of the city of Gdańsk, Ms. Monika Chabior.
Verehrte Damen und Herren, stellvertretende Oberbürgermeisterin der Stadt Danzig, Monika Chabior.
Drogie Torunianki i drodzy Torunianie, jesteście tutaj?
Dear citizens of Toruń, are you here with us?
Die Bürgerinnen und Bürger der Stadt Toruń, seid ihr dabei? Seid ihr mit uns?
Wielkie brawa dla Torunia!
A great round of applause for Toruń!
Applaus für Toruń!
Nie słyszę was!
I can't hear you louder.
Wielkie brawa dla Torunia!
Ich kann euch nicht hören, ich kann euch nicht hören.
Panie prezydencie, gratuluję! To wspaniały zjazd. Podnieśliście poprzeczkę niesamowicie wysoko.
Mr. Mayor, my congratulations. It's been a wonderful Hansa Day. You have raised the bar really high.
Verehrter Stadtpräsident, lieber Michael, herzlichen Glückwunsch zu den Hansetagen. Das war wirklich ein hohes Level.
Drogie Hanzeatyczki, Hanzeatycy, czy jesteście tutaj?
Dear Hanseats, are you here with us?
Liebe Hanseatinnen und Hanseaten, seid ihr auch mit uns?
Brawa dla wszystkich uczestników! Brawa!
Standing ovation for all the participants of the Hansa Days.
Applaus für alle Teilnehmenden der Hansetage.
Drodzy kochani przyjaciele, za rok spotkamy się w Gdańsku, mieście wolności, solidarności, równości, miejscu, które nad życie kocha demokrację.
Dear Hanseats, dear friends, next year we are meeting in the city of Gdańsk, the city of freedom, the city of solidarity, the city of equality.
Verehrte Damen und Herren, wir treffen uns in einem Jahr in Danzig, in einer Stadt der Solidarität, der Freiheit und der Gleichheit, einer Stadt, die eben Freiheit, Frieden über alles liebt.
Yes, also the city which loves democracy.
Bardzo się cieszę, że będziecie gośćmi tego wydarzenia i je stworzycie razem z nami. Nasze motto to przyszłość, zmiana zaczyna się tu.
I'm really glad to know that next year we will host all of you. Our motto for the next year's Hansa Days is the change begins here.
Ich freue mich sehr, dass ihr alle bei uns zu Gast sein werdet und unser Motto für das nächste Jahr, die Wende, die Zukunft beginnt hier.
Chcemy Europy, chcemy wolnej, demokratycznej Europy szanującej prawa człowieka. Chcemy Europy, która otwarta jest na innowacje, która rozumie swoje miejsce w zmianie ekologicznej.
We want to have free democratic Europe, which respects the human rights, a Europe which is open to innovation.
Wir wünschen uns ein freies, ein demokratisches Europa, ein Europa, in dem Menschenrechte geschätzt werden, ein Europa, das offen ist für Innovationen.
Taka zmiana może się zdarzyć tylko wtedy, jeśli będziemy działać razem z energią. Zapraszam Was do Gdańska, bądźmy tam razem, cieszmy się sobą i zmieniajmy świat.
Such change can only take place if we act with full energy. So you are all welcome to Gdańsk. Let's be there together. Let's act together.
Diese Wende kann nur passieren, wenn wir alle zusammen mitwirken, mit Energie. Ich lade euch alle nach Danzig ein. Kommt zu uns, seien wir zusammen, verändern wir die Welt zusammen.
A teraz brawa, tak. Dziękujemy za przemowę. A teraz odbędzie się uroczystość przekazania flagi Hanzy. Przedstawicieli Bractwa Kurkowego prosimy o wniesienie jej na scenę i przekazanie jej prezydentowi miasta Torunia, Michałowi Zalewskiemu.
And now the ceremony of handing over the Hansa flag. The representatives of the Shooters Society will bring the flag onto the stage.
Wir beginnen jetzt die feierliche Übergabe der Hansefahne. Die Vertreter des Schützenvereines bringen die Fahne hier auf die Bühne und werden die dem Oberbürgermeister der Stadt Lübeck überreichen.
Nastąpi uroczyste rozwinięcie flagi.
And now a ceremonial unveiling of the flag.
Pokażemy wszystkim Państwu tę flagę.
We will show the flag to all of you. This is the Hanseatic flag.
Feierliches Ausrollen der Fahne. Wir wollen die euch allen zeigen. Die ist es.
Dziękujemy za wspaniałą uroczystość i uważamy 43. Zjazd Międzynarodowy Miast Nowej Hanzy za zamknięty.
Thank you for this wonderful ceremony. We consider the 43rd Hanseatic Days in Toruń closed, officially closed.
Vielen herzlichen Dank für die Zeremonie und wir erklären hiermit den 43. Internationalen Hansetag für beendet.
A teraz, proszę Państwa, na otarcie łez i pocieszenie zapraszamy wszystkich gości i mieszkańców Torunia na uroczystości Bractwa Kurkowego.
And now to cheer you up, we invite all the Hanseats, all the guests and all the citizens of Toruń for the festivities of the Shooters Society.
Um euch so ein bisschen zu trösten, würden wir gerne die Hanseatinnen und Hanseaten, Bürgerinnen und Bürger der Stadt Toruń zu den Feierlichkeiten des Schützenvereines einladen.
Żegnamy włodarzy miast Torunia, Lubeki i Gdańska. Do zobaczenia za rok w Gdańsku.
We are saying goodbye to the mayors of the Hansa.